Yo, siemanko, z tej strony dzisiaj z moją koleżanką pogramy w oto mapę. Więc zaczynamy. Oj. Ja już będziemy właśnie.
Nie spodziewałam się, że Robert będzie chciał się zabić. Resztkami sił ściągnęłam do okna.
Co znaczy,
Gdy zobaczyłam krew, byłam przerażona.
koleżanka widziałam, ale nie mogę przestopować filmiku.
Chwilę później przyjeżdża pogotowie. Na miejscu jest już komisarz, który prowadzi śledztwo w sprawie dwóch wypadków.
Tu dzisiaj będziemy się trenować za zwierzaki.
Bezradna kobieta boi się, że mężczyzna umrze. Mimo że jest pewna, były mąż wciąż jest jej bardzo bliski.
Mm. Mm. Właśnie, właśnie.
Mój mąż, właściwie mój były mąż, chciał wyskoczyć z okna.
Tutaj. Mm. Czekajcie chwilę.
Zorientował się, że ja znalazłam wezwanie do zapłaty na swoje nazwisko.
Mm.
On był dzisiaj pod wpływem alkoholu i, i nie kontrolował.
Mm, Mogę pytać, ja wolę tego chyba.
Ja myślałam, że wszystko dobrze.
Nie wiem, jakie to jest, bo mi się nie wyświetla.
Nie zauważyłam później, że
To nie martw się, naprawdę niech pani
Mm.
Co będzie dalej, niech mi pan powie.
Nasza zabezpieczy wszystkie dowody, sprawdzimy przelewy pieniężne na konta pana Witkowskiego. Jednakże wszystko wskazuje na to, że nie ma się pani o co martwić.
Czyli to, to Robert?
Poczekajcie chwilę, moja koleżanka wbija.
Zabezpieczy Muszę porozmawiać z adwokatem, który panią reprezentuje i zaopiekować się sprawą.
Ten policjant był bardzo zasadniczy. Dla niego mój mąż był po prostu podejrzanym. Ja byłam owszem wściekła na niego, ale w głębi serca modliłam się, żeby lekarze go uratowali.
Nie ma.
Po dramatycznych wydarzeniach i rozmowie z policją dzwoni po swoją córkę.
No. Się.
Kobieta czuje, że ma obowiązek poinformować ją o tym, co się stało.
Mm.
Czuje ulgę, gdy widzi córkę prowadzącą jej adwokata, ponieważ ma wrażenie, że zawsze może na niego liczyć.
Poczekajcie, moja koleżanka nie może właśnie wejść na serwa.
Nie myślę, że no szkoda, czarno na białym jest wezwanie do zapłaty. Moje nazwisko na mnie to
Okej, już powinno być, czekajcie, zaraz się pojawi.
byłam zobaczyłam
To to.
depresję. Nie przyjmowała do wiadomości, że jej ojciec może być
Nie wiem, co to było.
Co powiedziała policja?
No policja sprawdza jeszcze wszystko, no ale ja mam wrażenie, że no oni są pewni winy Roberta.
Mm. O. U.
Problemy z jest mi aż wstyd o tym mówić.
Ale spokojnie. Nie
Um, Okej. Okay. Zniknęłam, co jest? No zniknęłam. I wygląda, jakby pies tam stał. Coś chyba się zepsuło. O, o jest moja koleżanka. Mm, dobra. A ja... Hej. Czekaj, zestresuję się. Nie, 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 nie chcę wyjść. Reset charakter.
Kochanie, jesteś zestresowana, to normalne.
Czego nie mogę zresetować?
Nie. Maciek ma rację.
Nie.
Się uspokoić.
No co jest?
Ja ci obiecuję, że potem będzie wszystko dobrze.
Tak będzie? Nie.
Wszystkie znaki na niebie
Nie, nie traduję. No,
Maciek miał rację.
Jeśli mój nie traduję się z innymi.
Jej były mąż przeżył. Jednak w wyniku urazu głowy i powstałego krwiaka, którego udało się usunąć, mężczyznę czeka długa rehabilitacja. Kobieta jest załamana, jednak próbuje doprowadzić do końca
No to koleżanka się zamienia. What the hell? Jakie pety? Ja nie wiem, czy mogę za darmo je. Czekajcie, co się mi kombinuje? Uj, co jest? Nie umiera. Ej, a co? Ja nie ogarniam tej mapy. Chwila. Je, jest? No, chwila, wiem. Ty się tradowałeś? Nie, a to? O. Dasz mi coś. Okej. Okay. Um, mam na banany. Proszę. Dzięki.
Po prostu tak po ludzku było go żal.
Paula i Alicja wychodzą się przewietrzyć po spotkaniu z prawniczką.
Dziękuję ci.
Nieoczekiwanie spotykają doktora Roxanę.
Ja. Jezu, dzięki. Dzięki po prostu, dzięki.
Do góry napijemy się
Ja, o, poczekasz? Oczywiście. Dobra, dzięki.
Ale co tak szybko? Co was do tego skłoniło? Nie mogę
O, dobra, wychodzę.
Ale co wy tam będziecie robić?
Czekajcie.
Nie wiem, poszukamy czegoś.
What? No co jest z mapą?
Się spakować.
A, gdzie ty jesteś teraz?
Tego zamiaru, ale na razie nikogo nie wpuszczają.
Nie, nie wiem.
Pytanie zawsze do samolotu.
Czekaj. No właśnie, już kilka poziomów mam odblokowanych, a ty jeszcze zero. No wiem, więc poczekaj, no.
Czasy rozwoju
Jak ja nienawidzę, jak się ktoś spóźnia.
To nadrobimy z brakiem czasu.
No wiem, tylko daj mi wejść. No trzeba. No dobra.
Mocno na niej
Ja będę sobie tutaj kopać.
Ale ostatecznie wyszło z tego coś dobrego. Nie mogłam się doczekać.
Molly.
Wieczorem ktoś dzwoni do Kobieta myśli, że to Roxana o czymś zapomniała albo zdecydowała się nie wychodzić.
Co ty robisz tam? Nic, a co? Oh.
Ku zaskoczeniu w drzwiach mieszkania stoi policjant prowadzący śledztwo w jej sprawie.
Jesteś? Nie wiem. Nie wiem, czy jestem w ogóle.
Pan Witkowski nie jest tą osobą, która brała na panią pożyczki.
Kto, jak to możliwe?
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Koperta, którą wyskoczyliśmy w biurze, nie ma żadnych jego odcisków palców.
O, jesteś, hejka.
Posesję w miejsce pracy podejrzanego. Nie znaleźliśmy żadnych kart bankomatowych, dosłownie niczego
O, poczekaj. Hejo. O, poczekaj. O, jestem. Czego? Dobra. Idziemy? Idziemy.
Przecież
Gdzie ty idziesz?
Założono na pani nazwisko pożyczki.
Gdzie ty idziesz?
Nigdy do niego nie trafiły.
Czekaj, bo pchnęłam.
Coś próbuje zrobić przeciwko panu Witkowskiemu.
Czego to?
Jeszcze.
Poczekaj.
W czasie, kiedy pan Witkowski miał próbę samobójczą, próbował wziąć następną pożyczkę na panią.
Po, po co? No, no ja idę sobie ulepszyć pety.
Niemożliwe.
Na szczęście
Ui. A co? A czekaj, czekaj.
kary za temu systemowi
Oj, nie, nie wiem, gdzie ja idę.
Czułam się winna, że swoimi podejrzeniami doprowadziłam do próby samobójczej.
Idziesz? Czekaj.
Miałam Mętlik w głowie.
Chodź, chodź, chodź.
Natychmiast po wyjściu śledczego Paula próbuje skontaktować się z Roxaną.
Po co? Oj, po co?
To pewnie są w drodze na lotnisko.
Czekaj, prezent muszę.
Nie, nie mogą być w drodze na lotnisko, bo Roxana mówiła, że oni mają w nocy wylot.
Nie, prezent mam.
Myślisz, że zostaną w Polsce, jak się dowie? Nie wiem, nie wiem, co zadecydują.
Ja diaksy.
Musi o tym wiedzieć.
Co? Ile ty masz pieniędzy?
Może zmieni zdanie.
Jakieś tysiąc dwieście. Mm. Jak? No bo częściej gram. Nie wiem. O, teraz ja mam.
Nie, nie, poradzę sobie. Ty zostań tu, ja, ja cię
Ja
No.
mogę to? Co? Ile mogę serwerów odblokować? Ile? Ile ty masz?